Doberek, ja jestem Strzybor, a dziś chciałbym porozmawiać o prezentacji. Natomiast zanim zaczniemy, ten wtorek o godzinie 17 odpalam streama na YouTube. Będziemy oczywiście oglądać prezentację od Bungie. Chciałbym zacząć od pre-show, a około 17:30 zbierzemy się razem z Hagiosem, Crazysztofem, Warrenem, Newbikiem i CTSG, aby razem ją komentować. Także pamiętajcie, żeby wbijać. Od długiego już czasu śledzę pogłoski, teorie i przecieki i zacząłem sobie powoli wyrabiać zdanie, co zostanie pokazane i ogłoszone, a także co raczej nie zostanie pokazane i dodane do gry. Zaczynając od tego, jak będzie podzielona prezentacja. Patrząc na tą, która odbyła się rok wcześniej, oprócz zwiastunów mieliśmy jeszcze dwa krótkie filmy. Przeszłość to tylko wstęp oraz zwiastun lochu Przepowiednia. Więc co mieliśmy zapowiedziane? Był to nowy sezon i nowy dodatek oraz nowy loch, który wyszedł w zapowiedzianym sezonie. Na co w takim razie możemy liczyć? Na pewno dwa zwiastuny, jeden o dodatku, drugi o sezonie. Myślę, że jest możliwość, że będzie pokazany jakiś nowy loch, a przynajmniej mam taką nadzieję. Przepowiednia już się trochę nudzi. Przed prezentacją już wypuścili film podobny do Przeszłość to tylko wstęp, czyli Rok Pięknych Chwil, ale mam wrażenie, że dostaniemy coś jeszcze. I oczywiście na zwiastunie dostaliśmy jeszcze planszę z zapowiedzianymi The Witch Queen i Lightfall. Mam wrażenie, że nie powtórzą tego w takim stopniu, ale oczywiście wyczekuję informacji odnośnie Lightfalla. Na prezentacji, jeśli chodzi o sezon, zakładam nową aktywność i broń egzotyczną, jaką będzie wyrzutnia rakiet. Do tego trochę o tym, czego będzie dotyczył ten sezon. Oczywiście wiemy, że Mary Sof, Ozyrysa i Śniącego Miasta. Dużo się spekulowało od miesięcy, że Bungie przyszykuje nową podklasę ciemności na dodatek The Witch Queen. Z tego, co znajdowałem, najczęściej przewijała się tak zwana Vapor. Miałaby to być subklasa, która opierałaby się głównie na zatruciach, takich jakie mamy z egzotyka Nekrotyczny Chwyt czy z Ciernia. Czyli obrażenia z tej klasy głównie byłyby overtime, czyli rozkładałyby się w czasie. Co jednak ważne, Bungie nie zapowiedziało żadnej podklasy ani na kolejny sezon, ani na kolejny dodatek. To znaczy, że może się to nie wydarzyć i warto o tym pamiętać. Zwłaszcza jeśli naprawdę na to liczycie. Po prostu warto nie mieć wymagań akurat w stosunku do tego, że musi się pojawić. Żebyście później nie byli rozczarowani i źli na Bungie, bo byłaby to bezsensowna złość i całkowicie nie z ich winy. Ale jeśli nie subklasa, to co?
Prawdopodobnie mógłby to być jakiś nowy system, który dawałby nam jeszcze jakieś moce. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, to odsyłam do ostatnich filmów o przeciekach. Co do nowej aktywności, albo to będzie coś związanego ze śniącym miastem i zniesieniem z niego klątwy, o czym spekulacje są już od bardzo długiego czasu, sam usłyszałem o nich po tym, jak pokonaliśmy Kurię. A jeśli nie, to możliwe, że to będzie coś powiązanego po prostu z ciemnością. Gdyż warto pamiętać, że na trailerach pierwszego sezonu Beyond Light, czyli sezonu łowów, mogliśmy zauważyć kruks ciemności w śniącym mieście. Albo mogą to być obie te rzeczy naraz. Na pewno dostaniemy informację, gdzie udamy się w The Witch Queen. To w końcu rozwiąże wszystkie przecieki i spekulacje. Z tego co kojarzę, to było mówione, że w dodatkach udamy się w nowe, jeszcze nieodwiedzane miejsca. To daje nadzieję na odświeżenie oraz daje nadzieję na potwierdzenie spekulacji o Chicago. A co się stanie? Skoro dodatek to The Witch Queen, zakładamy skupienie się na Savathun, prawdopodobnie też na Roju. I pamiętajmy o siódmym rozdziale Księgi pod osłoną Bezkresnej Nocy, który sugerował, że potrzebuje ona się rozłączyć ze swoim czerwiem, a mówi nam na pewno, że mimo bardzo dużej ilości pożywienia, on dalej jest coraz bardziej głodny. Możliwe też, że pokażą jakąś scenę z Ozyrysem i Świętym, lub scenę Mary z Wroną. I oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, co mówiły przecieki, ale warto teraz oddzielić te przecieki od tego, co faktycznie wiemy, co się dzieje i pospekulować, co możemy zobaczyć w trakcie prezentacji. Dajcie znać w komentarzach, co według was Bungie pokaże na zwiastunach. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Zostawcie suba i lajka, jeżeli tak. Mówił do was Strzybor. Do zobaczenia.